Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty, a dziś do was przybywam z filmikiem dziesięcioma szybkimi ciekawostkami, zjawiskami w Minecraft. Otóż są one dość nietypowe te zjawiska, bo chciałem was zaskoczyć czymś nowym, czymś, czymś nietypowym, czego nikt wcześniej nie pokazywał, więc mam nadzieję, że wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Niecodzienna sytuacja spotkania trzech striderów, który każdy z nich na głowie ma małego stridera, a ten mały strider ma kolejnego małego stridera, a nawet małego zombie piglina. Wszystkie bloki na tą chwilę, jakie mamy w grze, ułożone według swojego koloru. I od razu można zauważyć, jaki kolor przez twórców jest zaniedbany, a jaki występuje w nadmiernych ilościach. I jest to siwy i brązowy, ponieważ występuje jako jasno i ciemny siwy i brązowy jako ciemno i jasno brązowy. Tak od środka wygląda promień beacona zafarbowany na zielono. Tak wyglądały początkowe projekty potworów, jakie dobrze znamy z gry, czyli zombie piglin, pszczoła, strider oraz bestia. Wyglądają jak z jakiegoś horroru. pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku na Prima Aprilis Mojang wypuściło pewien snapshot, w którym między innymi mogliśmy zrobić kolorowe portale, a przechodząc przez nie teleportowało nas do niesamowitych wymiarów, które ogólnie nie były bardzo chaotyczne i za każdym razem jak przeszliśmy do innego portalu, to wyświetlał nam się i pojawiał zupełnie inny wymiar, który zaskakiwał nas coraz bardziej i tych kombinacji wymiarów było bardzo dużo, prawie nieskończenie wiele. Gdyby Wither istniał naprawdę, wyglądałby mniej więcej tak. Czasami na biomie Doliny Dusz mogliśmy spotkać bardzo dziwne formacje z bloków kości, które ogólnie mają sugerować nam skamieliny, tylko nie wszystkie wyglądają tak, jak powinny wyglądać. Jedno z większych miast End City, jakie możemy spotkać w Endzie. Tęczowy widok uzyskany dzięki promieniom beacona zafarbowanych na kolorowo i połączonych wokół siebie. Mając choć trochę wyobraźni, można zrobić naprawdę i to naprawdę nietypowe portale do Netheru. Mam nadzieję, że takich ciekawostek i zjawisk jeszcze nie, nie widzieliście, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i do zobaczenia jeszcze dzisiaj w jednym filmiku na kanale.